Dzisiaj zagadka. Więcej niż jeden model językowy to?
Lama.
Dobra, pośmialiśmy się, a teraz oddam głos specjaliście. Dzień dobry, młody człowieku. Ja jestem wróżka Esmeralda Daniel. I dzisiaj powróżę ci z fusów. Jak większość guru AI. Jesteś entuzjastą AI. Korzystasz z Chata GPT. Dobra, starczy tego bullshitu.
Chłopie, coś ty zrobił.
Ale serio, na 70% korzystasz z Chata GPT. Skąd to wiem? Nie muszę wróżyć. Z informacji na portalu Cyber Defense 24 na podstawie raportu Digital 2026 ponad miliard użytkowników miesięcznie aktywnie korzysta z narzędzi sztucznej inteligencji, z czego według tego samego raportu 557 milionów używa OpenAI. Ale są też dane mówiące o 700-800 milionach użytkowników Chata GPT, więc można zakładać te 70%. I jeżeli używasz tylko Chata GPT, to mam dla Ciebie dwie informacje, obie złe. Po pierwsze, ChatGPT nie jest najlepszym narzędziem, a na pewno nie jest najlepszym narzędziem do wszystkiego. Po drugie, nie korzystając z innych narzędzi, trochę tracisz. W dzisiejszym odcinku powiem Ci, dlaczego nie warto używać tylko Chata GPT, a także pokażę Ci 8 narzędzi, które potencjalnie dadzą Ci większą wartość w przeliczeniu na tę samą kasę, w których możesz korzystać z wielu modeli językowych naraz, a w niektórych nawet za free. Dzięki temu zyskasz nowe, ciekawe możliwości w swojej codziennej pracy z AI, których ChatGPT nie ma i bardzo możliwe, że nigdy nie będzie miał, bo ChatGPT zawsze będzie oparty na GPT i nie będzie miał chociażby Claude'a czy Gemini. Zapraszam. Daniel Bartosiewicz. Content, AI, automatyzacja. Partnerem kanału jest agencja marketingowa Traffic Peaks, wydawca i właściciel ponad 1700 portali przeznaczonych do link buildingu, gdzie zamówisz publikacje sponsorowane bezpośrednio u właściciela bez prowizji, a z kodem DBTP20 albo z linku w opisie pierwsze zamówienie będziesz mieć 20% taniej. I jak zawsze, to nie jest moja prywatna opinia, że GPT zsie pałę, chociaż to jest też prywatna opinia, że zsie pałę, ale no może nie zsie pałę, ale odstaje. Żeby ci to zobrazować, jeżeli wejdziesz na leaderboard na LM Arenie, to w kategorii tekst Gemini 2,5 Pro zajmuje pierwsze miejsce by far, bo jest 62 tysiące głosów na ten model. Claude Sonnet 4,5, który wyszedł niedawno, już ma 13, prawie 14 tysięcy głosów i na trzecim miejscu jest Claude Opus 4.1 z prawie 30 tysiącami głosów.
Pierwsze miejsce, w którym pojawia się GPT, jest dopiero tutaj. Minimalnie, ale jest tutaj. Potem mamy GPT-4o, GPT-5 High jest już na czwartym miejscu, O3 ex aequo z GPT-5 High na czwartym miejscu. Czwarte miejsce, ale jeżeli sobie policzysz, ile modeli jest wcześniej, no to nie jest czwarte miejsce. Następnie, jeżeli chodzi o WebDev, Claude dopiero jest GPT-5 Medium, później znowu jest Claude, GLM 4.6, Qwen, Minimax. Gdzie jest następny GPT? Daleko. Wizja. Znowu Gemini 2,5 Pro jest na pierwszym miejscu. Co ciekawe, zaraz za nim jest GPT-4o z marca tego roku, <laughs> czyli nawet nie GPT-5, a zatem najnowszy i teoretycznie najpotężniejszy model. Najnowszy i teoretycznie najpotężniejszy model GPT, GPT-5 jest dopiero tutaj. Co dalej? Text to image. Pierwszy jest Hunyuan, potem jest Gemini 2,5 Flash Image Preview, czyli Nano Banana, potem jest Imagen, też od Google'a, potem jest Seedream, zdaje się, że od ByteDance. Potem znowu jest Imagen 4.0, Seedream i dopiero jest GPT Image 1, szóste miejsce. Edycja obrazków, tu nawet nie ma GPT. Search jest na raz, dwa, trzy, czwartym miejscu O3 Search i na szóstym miejscu GPT-5 Search. Dopiero Text to Video. Tutaj może Sora 2 Pro dojedzie. Zobaczymy. A tu, jak weźmiemy sobie arenę, to mamy dopiero GPT 4,5 Preview. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste miejsce. Ale też rozumiem, skąd to się bierze. GPT było pierwsze takie. OpenAI przez wiele, właściwie nie lat, tylko miesięcy było liderem w rozwoju AI. Pewnie nadal jest liderem, pewnie nadal ma najwięcej danych, ale nie jest już najlepszym modelem językowym. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Daniel Bartosiewicz, od 2019 roku robię content do internetu, a od 2022 roku używam AI. Używam AI do pracy praktycznie codziennie. I na początku, tak jak wszyscy, używałem Chata GPT, dlatego że to było jedyne tego typu narzędzie i przez długi czas nawet płaciłem za Chata GPT, ale przestałem. Przestałem i mniej więcej od połowy 2024 roku nie używam go praktycznie w ogóle. Z tego powodu, że mniej więcej wtedy OpenAI wypuściło aktualizację, która sprawiła, że jakość outputu, wyniki z Chata GPT po prostu poleciały na pysk. I są na to badania. Mam na kanale film, tutaj będzie się wyświetlać karta na temat tego, dlaczego moim zdaniem OpenAI robi z nas debili. Po rezygnacji z Chata GPT przesiadłem się na chwilę na Claude'a Pro, na miesiąc, może dwa, ale to narzędzie też nie dojeżdżało. Bardzo szybko wyczerpywały się limity najlepszego modelu. To był wtedy Sonnet 3,5 i bardzo szybko przełączał się na Haiku, czyli ten najsłabszy model, odpowiednik GPT-4 Mini. Wtedy przez przypadek trafiłem na You.com, gdzie spędziłem ostatnie prawie 2 lata. I największą zaletą You.com jest to, że ma praktycznie wszystkie topowe modele w sobie. Nie topowe jak DeepSeek czy Qwen też.
Ale i You.com w ostatnim czasie zaczęło nie dojeżdżać i ograniczone możliwości, zwłaszcza fakt, że jest głównie do pracy z tekstem, nie ma wideo, obrazki są mocno ograniczone. Ostatnio dodali integrację po API, ale to też w sumie niewiele mi daje. Więc koniec końców musiałem korzystać z dwóch narzędzi, a teraz w końcu mam chyba jedno. Chyba jedno, bo mam Abacus AI, którego cena zaczyna się od 10 dolarów miesięcznie i w tych 10 dolarach, choć fakt faktem ma ograniczony limit kredytów, ale też mam topowe modele językowe, w tym to, czego nie ma w You.com, ani chociażby w Gensparku Perplexity Pro. Ma Canvas, ma Playground, ma prezentację, ma Deep Research i wiele, wiele innych. I ta droga pokazuje, że nie tylko ChatGPT nie jest jedynym narzędziem, ale też nie jest nawet najlepszym narzędziem. I w mojej opinii korzystanie tylko z Chata GPT drastycznie obniża Twoje możliwości. Pierwsze narzędzie na naszej liście to wspomniane już You.com. You.com, które nadal polecam używać, dlatego że ma te liczne modele językowe już w sobie. Oprócz tego pozwala tworzyć własnych agentów, tak jak Custom GPTsy. Niestety tych agentów nie udostępnisz na zewnątrz, a jeżeli chcesz to zrobić, to nie będziesz mieć dostępu do źródeł. Niemniej, z uwagi na fakt, że to narzędzie zawiera wiele modeli językowych i mogę się dowolnie w tym agencie przełączać pomiędzy, nie wiem, dzisiaj mam humor, żeby pracować z GPT 5, włączam sobie piątkę, piątka przestaje dojeżdżać, włączam sobie Sonneta 4,5, Sonnet przestaje dojeżdżać, więc włączam sobie Gemini 2,5 Pro. A jak wyjdzie Gemini 3.0, to włączę sobie Gemini 3.0, bo pewnie będzie wymiatać. Niedawno pojawił się GPT 5 5.1 i podejrzewam, że on tutaj za jakiś czas się pojawi dla użytkowników Pro. Narzędzie kosztuje 20 dolarów miesięcznie. Też mam o nim film na kanale, jeżeli chcesz posłuchać trochę więcej na ten temat, aczkolwiek aktualnie z You zrezygnowałem na rzecz wspomnianego Abacusa. Drugie narzędzie na liście to Ninja Chat. Ninja Chat, który oferuje mniej więcej to, co You.com plus Playground, gdzie mogę sobie porównać jakieś modele. Pozwala mi tworzyć obrazki z kilkoma modelami. Niestety nie ma tutaj chociażby GPT Image, co trochę boli. Jest Recraft, Flux i Imagen 4. Nie ma Nano Banany. Nie korzystam z tego narzędzia, dlatego że uważam, że jest trochę ograniczone i na pewno nie spełnia moich potrzeb, ale to, co zawiera, pozwala tworzyć muzykę, pozwala tworzyć wideo. Niestety też zatrzymało się tutaj na Google Veo 3 Fast, więc nie ma tego wszystkiego, co powinno mieć.
Niemniej ma wiele czatów, ma wiele modeli językowych. Gemini 2,5 Pro, GPT-5, Claude'a, 4 Sonneta, Lamę, DeepSeeka, Perplexity, Mistral i Kimi K2. Główną zaletą tego narzędzia jest fakt, że w podstawowym planie w płatności rocznej kosztuje tylko 9 dolarów miesięcznie, czyli nieco ponad 100 dolarów rocznie. Na minus limit wiadomości premium. Ja limitów nie lubię. Miesięcznie też kosztuje tylko 11 dolarów, czyli praktycznie rzecz biorąc połowę tego, co ChatGPT. Aczkolwiek osobiście mam wrażenie, że to narzędzie trochę, trochę odstaje, więc osobiście nie zdecyduję się na jego używanie. Niemniej dla Ciebie do sprawdzenia jak najbardziej dostępne. Kolejne narzędzie na naszej liście i inspiracja do dzisiejszego odcinka, dlatego że trafiłem na nie przez przypadek gdzieś na YouTubie, czyli Vectal AI. Vectal AI zaczyna się od 0 dolarów, Pro kosztuje 20 dolarów miesięcznie, przy płatności rocznej będzie jakaś zniżka. To narzędzie jest trochę inne, przede wszystkim ma tutaj coś takiego jak zadania, więc w mojej opinii i kazało mi się łączyć z Notion albo z Todoistem, więc wnoszę, że to jest bardziej AI do produktywności, do wykonywania zadań, nie tyle co do rozmowy z czatem. Ale my jesteśmy tutaj właśnie po to, żeby sobie z tym czatem porozmawiać. Fajne jest to, że tutaj wyświetla listę zadań do zrobienia. I teraz mamy tak, GPT 5 jest, Opus 4.1 Thinking jest, GPT 5 Thinking jest, Kimi K2 Thinking, Gemini 2,5 Pro, Sonnet 4,5, GLM 4.6. W podstawowej wersji, czyli tej darmowej, mam Claude'a Haiku 4,5, Groka 4 i GPT 4.1. I pokazuje mi tutaj serię, to jest fajne. To, co jest też dosyć fajne, tutaj jest kalendarz, mogę sobie go podejrzeć. Wezmę sobie na przykład tydzień i to jest mój tydzień, tutaj coś jest. Nie, nie ma nic. Notatki, przepływy, czyli to jest coś takiego, jakbym połączył aplikację typu Rise, która śledzi moje nawyki. W ogóle tutaj jest taki dedykowany moduł nawykom. Także jeżeli szukasz apki, która da Ci dostęp do wielu modeli językowych i jednocześnie pomoże z produktywnością i z trzymaniem się celów, Vectal AI może być dla Ciebie. Następne narzędzie dzisiaj na naszej liście to jest chathub.gg. Bliźniaczo podobne na tym etapie do Ninja Chat, tylko że ma tu już zaktualizowane GPT-5. Jeżeli sobie wejdę na Ninja Chat, to tutaj jeszcze mamy GPT-4, co też dodatkowo odstrasza, ale dobra. GPT-5, Claude 4, Gemini 2,5. Get started for free, jedziemy. Premium nie chcę. Tu tak samo mamy obrazki, mamy tłumacza, mamy podsumowanie z sieci GPT-5, 5 Thinking, 4.1, Sonnet 4,5, Gemini, Grok, Kimi, DeepSeek i pokaż mi wszystkie. Jest tutaj tego trochę. Nawet Doubao Seed 1.6. Pierwszy raz coś takiego widzę.
W podstawowym planie mam jakieś podstawowe 60 wiadomości, zaawansowane mam 6 i 6 obrazków. Tu tak samo, podobnie jak w Ninja Czacie, mam odpowiedzi z dwóch modeli językowych i mogę sobie wybrać, która lepiej mi odpowiada. Nie będę teraz tego robił, to nie jest recenzja tych narzędzi. Zróbmy jeszcze coś takiego. O kurde, to jest fajne, akurat to jest fajne. Czyli mam cztery modele. Dobra, puśćmy coś w sumie, bo aż mnie to zaciekawiło. Damy tutaj, dawaj K2 Thinking, stać mnie. Ok, mamy odpowiedź. GPT-5 zadaje mi pytania pogłębione, czyli co dla mnie ma największe znaczenie. Z jednej strony fajne, z drugiej strony chciałem odpowiedź. Claude Sonnet 4,5 mówi, że Claude wygrywa. No, nie dziwi mnie to. Dla zbalansowanego performance'u DeepSeek. Mocny open source'owy model. Mistral, Qwen, nie, 4, GPT 4.1 jest uważany za dobry model. Gemini 2,5 Pro odpowiada, że ta odpowiedź jest akurat mi się najmniej podoba, jest najbardziej ogólnikowa i o niczym. Kimi K2, które jako jedyne w tym przypadku przeprowadziło solid, chociaż nie, Claude też robił web search, więc tu też mamy web search. Top rekomendacja Claude. No to by się w sumie zgadzało. Access, Evidence, aha, tu są jakieś benchmarki i blisko z tyłu GPT-5, Gemini, czyli ta odpowiedź podoba mi się najbardziej. Fajne to jest. Fajne to jest, także daję tutaj opcję, a mi zżarło, kurde, ten. <laughs> Zżarło mi aż trzy wiadomości. Nie będziemy się tutaj zagłębiać, nie będziemy tutaj zostawać bardzo długo. Niemniej chodzi o samo pokazanie narzędzia, że tutaj jest więcej niż jeden model językowy. Jedziemy dalej. Kolejne narzędzie na liście nomodo.ai i ono też powinno tutaj mieć więcej modeli językowych niż tylko GPT. Istotnie, i co jest fajne, ja je sobie mogę powłączać i tutaj są takie śmieszne ikonki, które pokazują, czy model językowy ma wizję, czyli może wchodzić w interakcję z obrazkami, czy jest myślący, reasoningujący, czy ma kontrolę wysiłku, czy ma tool calling, czyli do jakieś dodatkowe narzędzia i czy ma rozumienie PDF-a. Ja sobie łączę tutaj tak, GPT-5, co tam? Sonar od Perplexity, 2,5 Pro Preview, daj mi 2,5 Flash Lite jeszcze, Groka 4, Claude'a Opusa 4.1 i Claude'a Sonneta 4,5, Apply i pewnie będzie chciało ode mnie kasiorę. Zadam mu to samo pytanie. Zobaczymy, co się stanie.
I ciach, poszło. Mam odpowiedzi z kilku modeli językowych. Claude 3 Haiku już odpowiedział, te tutaj się grzebią, Perplexity też już odpowiedziało. 2,5 Flash Lite też odpowiedziało, ale ma tutaj trochę stare dane, to nic. Anthropic mówi, że Anthropic jest najlepszy. Claude Sonnet. Brakuje mi tutaj dostępu do sieci, ale może mu go nie włączyłem po prostu. Eliza z lat 60. No kurde, <laughs> powiedziałbym, że to ryzykowne stwierdzenie. No ale okej, za 1 dolara mogę sobie zacząć coś robić. Start, iterate, be specific, add context. Fajne, fajne tipy, chociaż ja ich nie potrzebuję, bo jestem najlepszy w AI w internecie. Proofread, Polish. Polish email draft. Draft maila po polsku? Nie, żartuję, polish, czyli szlifowanie. Upraszczanie instrukcji, frame feedback, structure, takich rzeczy nie widziałem. Analyze and learn, spoko, plan and organize, spoko, create and imagine, spoko. Czy będę używał tego narzędzia? Prawdopodobnie nie. Nie widzę też tutaj opcji kreowania, tworzenia dedykowanych customowych agentów, jak GPT-sy czy Gemsy, więc to narzędzie bardziej do testowania, bardziej do mieszania modeli językowych, ale do przełączania się pomiędzy nimi spoko. Nie jest to najostrzejsza kredka w tym piórniku, ale coś da się nią namalować. I ostatnie narzędzie z typowo czatowych, webowych narzędzi do AI, które łączą w sobie wiele modeli językowych, czyli Poe od Quory. Szczerze powiedziawszy, dzisiaj podczas researchu natrafiłem na to narzędzie i ono ma tu sporo. Tego tutaj jest sporo. Mamy asystenta, mamy twórcę aplikacji, Thinking Budget. Na razie niech nie myśli. GPT-5 Chat, spoko. Mogę sobie tutaj coś włączyć pewnie. Mogę sobie dodać załącznik. Mam ustawienia, spoko. To, co jest ciekawe w tym narzędziu, to dostajesz 300 punktów i to się resetuje co 15 minut, jak dobrze kojarzę. Co jest w sumie fajne. Boty i aplikacje. Tego, kurde, tutaj jest dużo. Mamy też leaderboard, coś, czego w poprzednich modelach nie było. Coś, co przypomina mi LM Arenę. I najbardziej aktualnie używanym modelem językowym jest Claude Sonnet 4,5, z którego korzysta 19% użytkowników aplikacji. Na drugim miejscu jest Gemini 2,5 Pro. Top aplikacje mamy jakieś Cherry Studio. I tu niespodzianka, bo w researchu mi nie wyszło, ale ono chyba daje też to, czego ja dzisiaj szukam. Pobrałem, zainstalowałem. To się pobiera na komputer, ciekawe. I ciekawe, ile będzie chciało ode mnie pieniędzy. Aha, czyli mam tutaj dwa modele i to są dwa modele za free, GLM i Qwen. A jeżeli bym chciał na przykład teraz tak, open, wróć, GPT, nie ma. Czyli ja muszę sobie ten model pewnie ogarnąć.
I to, co mi się rzuca w oczy, to fakt, że tu generalnie są modele open source'owe. Dobra, teraz sobie włączyłem Chata GPT. Ok, czyli to po prostu łączy webowe aplikacje w jednym. ChatGLM, Wanzi, DeepSeek, Kimi. Web search poprzez Google'a. Baza wiedzy, ciekawe. MCP, też ciekawe. Wybór modelu, ok, tutaj mamy. Dodaj model. I tego tutaj też jest dużo. I co jeżeli ja bym chciał sobie dodać na przykład Anthropica? Czy ja muszę tutaj dać moje API? Muszę dać moje API. To wiele wyjaśnia. Co nie zmienia faktu, że aplikacja daje mi dostęp do wielu modeli językowych, w tym open source'owych, które nie będą mnie kosztowały dużo pieniędzy, bo są open source'owe. Ale wracamy jeszcze na chwilę do Poe. Explore to są modele, create, complete Poe profile. Dobra. Ok, zadajmy mu jakieś pytanie. Which is the best for writing? Dobrze, tutaj też mam opcję porównania, więc kliknę sobie tego Groka. I tutaj już chcą ode mnie pieniążki, bo mam 294, a chcę 617 kredytów zużyć. 10 tysięcy punktów dziennie, czyli co kosztuje 20 zł miesięcznie. Czy to jest dużo? Aha, 25 zł miesięcznie, jeżeli płacę miesięcznie. Spoko. Czy będę z tego korzystał? Też prawdopodobnie nie. Niemniej znowu, to jest jedna subskrypcja. 25 zł to jest za jednego suba do Chata GPT wystarczy ci 3 razy z kawałkiem. 3 razy plus jeszcze trochę. Prawie 4. Jak dolar się poprawi, to będzie 4. I na koniec kombajny do AI, czyli aplikacje, które mają czat, ale mają też o wiele więcej rzeczy wbudowane. Jak chociażby Abacus AI, który owszem, ma wiele modeli językowych, pozwala tworzyć customowe boty, pozwala tworzyć aplikacje, kodować, ma canvas, ma obrazki. Obrazki ma wiele modeli, w tym GPT i Nano Banana, czyli te najpopularniejsze, plus ideogramy, fluxy i tak dalej. Ma wideo, w tym Sora 2 i Veo 3.1. Ma Deep Research, ma prezentację i tutaj tych narzędzi jest dużo. Kosztuje 10 zaczyna się od 10 dolarów miesięcznie, tak jak już chyba mówiłem, nie wiem, powtarzam się. Jeżeli się powtarzam, to objedź mnie w komentarzu. I testowałem tę aplikację niedawno, jej możliwości są ogromne. Żeby nie skłamać, ogromne. To wszystko kosztuje, co ono tutaj robi, ale jej możliwości są po prostu mega. I też daje opcję się łączenia chociażby z GitHubem, z zewnętrznymi usługami.
Musiałbym tylko dodać konektor i mam tutaj chociażby Google Drive, Slack, Teams, Git, Jira, OneDrive. Jest tego tutaj trochę. Drugi kombajn, który też zawiera większość topowych modeli językowych, to jest Genspark. Wchodzisz w Gensparku, mamy tutaj coś takiego jak AI Chat, mamy Mixture of Agents i tych agentów tutaj też jest sporo. Tu są topowe modele, nie są wszystkie. Jest Grok, jest Gemini, jest Claude i jest GPT, czyli tych takich bardziej niszowych typu GLM, Kimi K2, DeepSeek czy Qwen, ich tutaj nie ma. Dostęp do internetu jak najbardziej jest, pliki załączać można. I to, co jest ciekawe, to fakt, że ta aplikacja ma o wiele więcej zastosowań niż tylko tekst. Tak samo pomaga przy arkuszach, pomaga przy dokumentach, pomaga przy kodowaniu, przy designie, przy montażu rolek, chociaż uważam, że to jest dosyć słaba opcja. Robi obrazki i to nie tylko tak, że generuje obrazki czy przerabia, ale też ma swoje własne szybkie aplikacje do usuwania tła, do usuwania postaci, do przerysowania czegoś, do unbluru, do odblurowania. Tworzy wideo. Podobno potrafi dzwonić, ale w Polsce jeszcze chyba nie. Już można? Już można. Super. Nie będziemy dzisiaj dzwonić. Jestem introwertykiem. Ma deep research, ma fact-checking, notatki ze spotkań, pobieranie plików i tłumaczenie. I ta opcja do deep researchu i do fact-checkingu to są dwie moje ulubione opcje, plus opcja do prezentacji. Genspark robi naprawdę kapitalne prezentacje, wrzucić mu tylko informacje i robi ładne, ładne rzeczy, którymi można się gdzieś nawet pochwalić. Oprócz tego jeszcze jedno fajne narzędzie, które pozwoli Ci za darmo przetestować 120 modeli językowych. To narzędzie to Hugging Chat, czyli all-in-one chat od Hugging Face, firmy zajmującej się rozwojem zwłaszcza open source'owych modeli AI, co zresztą widać po tym, jakie modele są dostępne, bo w większości będą to właśnie modele open source. I tak mamy tutaj GLM 4.6, DeepSeeka, Kimi K2, Minimax, GPT OSS 20 miliardów, 120 miliardów, Llama, Qwen, Gemma i tak dalej. Jest ich tutaj faktycznie 120, chociaż nie liczyłem, wierzę im na słowo. To, co jest ciekawe, jest tutaj taka opcja jak Omni, która pozwala Ci przetestować dowolne modele i ona tutaj przerzuca Cię do modelu, który najlepiej odpowiada Twojemu zapytaniu. Pozwala też wprowadzić system prompta, więc to byłoby dosyć użyteczne w kwestii znowu testowania modeli, porównywania ich odpowiedzi, może testowania swoich systemowych promptów i jest za free, czyli pełnoprawnie dostaje order cebuli. I mamy to. Przegląd aplikacji, które mają w sobie więcej modeli językowych niż tylko GPT. I czemu w ogóle nagrywam ten odcinek? Temu, że modele GPT po pierwsze Ja nie jestem fanem uzależniania się od jednego źródła modelu językowego. Wiele razy w ciągu tych 3, aktualnie prawie 4 lat pracy z AI, wiele razy napotykałem sytuację, że na przykład Claude miał limity i jakość zaczęła mu szybko spadać. Gemini 2,5 Pro miało jakiś gorszy dzień i zaczęło mi wydawać po prostu gówno. GPT, o GPT nawet nie chcę się wypowiadać, bo to, co GPT zrobili z jakością swojego outputu, to, co zrobiło tutaj OpenAI te 2 lata temu, to jest po prostu kryminał. Mieć genialne narzędzie, no ale rozumiem, dobra, zużycie prądu, zasobów i wszystkiego i tak dalej, to kosztuje. Ok. Więc ja nie chcę się uzależniać od jednego dostawcy, chcę mieć dostęp do wielu modeli językowych i też chcę mieć w jednym miejscu możliwość generowania obrazków, nie tylko GPT Image, ale też chociażby Nano Banana, czy Flux Kontext, czy Recraft, czy jakikolwiek inny. Nie chcę mieć możliwości tylko generowania wideo poprzez Sorę, które w ogóle w GPT aktualnie nie ma, a w Abacusie czy w Gensparku już jest. To chcę mieć dostęp na przykład do Veo 3.1, do Sory 2, a nie, że masz GPT, no to masz Sorę i sorry. Chcę mieć w jednym miejscu wszystko, żeby się nie przełączać. Więc jeżeli ty też chcesz mieć wszystko w jednym miejscu, to zachęcam cię do przetestowania tych aplikacji. I tak jak mówię, ChatGPT to nie jest ani jedyna, ani najlepsza opcja do pracy z AI aktualnie. Więc jeżeli chcesz mieć elastyczność i swobodę, przełączanie się pomiędzy modelami, a jednocześnie nie chcesz płacić 8 subskrypcji za różne rzeczy, to te aplikacje łączące w sobie kilka modeli językowych to będą rozwiązania dla Ciebie.